Mamy filmoterapię, mamy muzykoterapię, mamy relaksację, mamy terapię śmiechem, w której <laughs> pomaga nam nasz asystent zdrowienia.
Dziennym.
E, mamy różne formy psychoterapii, mamy diagnostykę, w związku z tym no, nasza oferta też cały czas się poszerza, e, więc jeszcze raz powiem, dużo się pozmieniało. E, zapraszam.
Czwórka od środka. Podcasty i wideokasty Szpitala numer cztery w Bytomiu. Rozmawiamy o Centrum Zdrowia Psychicznego, w skład którego wchodzą punkty zgłoszeniowo-koordynacyjne, zespół lecznictwa środowiskowego, dzienny oddział psychiatrii również. Tutaj się nic nie zmieniło, bo dzienny oddział psychiatrii funkcjonował, ale niewiele osób wie, na czym polega oddział dzienny i całodobowy, jaka jest różnica.
Na sam początek dla tych z Państwa, którzy pamiętają nasz oddział dzienny sprzed paru lat, no to niespodzianka taka, że zmieniło się wszystko łącznie z lokalizacją tego oddziału.
A tak, faktycznie. I wyglądem.
Mamy nowiutkie, wyremontowane pomieszczenia. Zespół w dużej mierze składający się ze specjalistów, którzy już kiedyś pomagali, których pamiętacie i za których doświadczenie cały czas jestem bardzo wdzięczny, ale także wielu nowych osób o różnych specjalizacjach, nowych terapeutów, psychologów, dwie panie doktor. W związku z tym pozmieniało się.
Mhm. Pozmieniało się, taką ciekawostkę powiem, mamy też bytomską artystkę, która zdecydowała się zostać terapeutką. Myślę, że o tym będziemy mówić też za jakiś czas. Ale nie wszyscy wiedzą, na czym polega funkcjonowanie tego dziennego oddziału, co tam się dzieje, dlaczego tak ważne jest dochodzenie do zdrowia właśnie w tym miejscu.
Oddział dzienny jest możliwie mało uciążliwą formą pomocy w kryzysie. Bo pamiętajmy, że to jest oddział szpitalny, prawda? To, to nie jest świetlica, to nie są takie zajęcia, które odbywamy tylko dlatego, że mamy wolny czas. To jest oddział szpitalny.
Mhm. Tak, ale wtrącę troszeczkę, bo my kojarzymy tutaj, my organizujemy wiele kiermaszy, mhm.
Mhm.
pracę pacjentów budzą zachwyt. Natomiast spotykam się z takim, z taką opinią na zewnątrz, że, że to są takie robótki ręczne.
To znaczy dlatego zaznaczyłem, że to jest oddział szpitalny, ponieważ metody lecznicze stosowane w oddziale dziennym, łącznie z różnymi formami terapii zajęciowej, to są metody sprawdzone naukowo, mające swoje e, uzasadnienie w neuronauce. E, praca uwagą, praca ręczna, e, praca z przedmiotem pozwala odciążyć układ nerwowy i często wyciągnąć go e, z wielu różnych e, zaburzeń, czy to natury biochemicznej, czy to natury psychologicznej. Bardzo ważnym elementem procesu zdrowienia jest przestać w głowie cały czas przetwarzać traumę, która nas męczy. Terapia, czy to relaksacja, potrafi na chwilę przenieść nas tutaj i teraz. No a tutaj i teraz, kiedy pracuję zajęciowo, kiedy robię te moje, moje małe dzieła sztuki, to jestem tylko ja i dzieło, tak? I terapeuta, który mi pomaga, a ta trauma, z którą się zmagam, przez krótką chwilę pozostaje na zewnątrz. To nie tylko daje układowi nerwowemu przestrzeń na regenerację, ale także pozwala mi spojrzeć na to, co się dzieje z innej perspektywy.
Mhm. Ale to nie tylko rękodzieło, bo też, tak jak doktor wspomniał, są różne formy terapii w oddziale dziennym.
Mamy filmoterapię, mamy muzykoterapię, mamy relaksację, mamy terapię śmiechem, w której <laughs> pomaga nam nasz asystent zdrowienia, e, mamy różne formy psychoterapii, mamy diagnostykę, w związku z tym no, nasza oferta też cały czas się poszerza, e, więc jeszcze raz powiem, dużo się pozmieniało. E, zapraszam.
I ważne, żeby tę terapię odbywać pod okiem specjalistów, bo kiedy doktor powiedział, mamy filmoterapię, no to wyobrażam sobie odpowiedzi na przykład w domach, kiedy ktoś ogląda film, żeby nie pomyślał sobie, że oglądam film i poprawiam sobie nastrój.
Mhm. To znaczy, paradoksalnie czasem poprawienie sobie nastroju przez oglądanie filmu tak jest formą filmoterapii. Natomiast tutaj czuwa nad tym wszystkim doktor Anita Hernand, to jest psychiatra, psychoterapeutka z wieloletnim stażem, biegła sądowa. W związku z tym, no to jest dokładnie tak.
Wie, jakie filmy i w którym momencie. Dziękuję bardzo.